Witajcie! W dzisiejszym odcinku nauczymy się korzystać z wejść cyfrowych oraz nauczymy się tworzyć nowe funkcje, inne niż void loop i void setup. Bez zbędnego przedłużenia zaczynamy film. A zatem, tak już mówiłem, jak mówiłem we wstępie, zajmiemy się dzisiaj wejściami cyfrowymi. Teraz zapytacie pewnie, o co chodzi i co ja mam tutaj na ekranie. Otóż nie jest to żaden działający program, jest to tylko zbiór komend z ich umiejscowieniem, które dzisiaj będziemy wykorzystywać. I powiem Wam z grubsza, do czego one służą oraz zrobimy jakiś program, który zrobi coś więcej, niż będzie pasywnie mrygał diodą. Ok. Spośród tych komend, które tutaj wypisałem, jako pierwsza znajduje się komenda hashdefine. Można ją używać zamiennie ze zmienną int, ale jak ja tutaj już skompilowałem raz ten program, który nic nie robi, jak tu widać, to szkic zużywa aktualnie 822 bajtów, czyli 2% całej pamięci. Zmienne globalne 9 bajtów, czyli 0% tu akurat. O co chodzi? Hashdefine to nie jest zmienna. To jest taka liczba, która tylko program wie, że wszędzie, gdzie się pojawi nazwa pin, to ma zawsze wstawić szóstkę. Natomiast teraz jak to oczywiście skompiluję, to powinien mi zaraz błąd wyrzucić, tak? Bo najpierw jest hashdefine pin, że to jest szóstka, a potem to się gryzie, jest kolizja z drugą, ze zmienną int, która wykorzystuje tą samą nazwę, więc musimy tu coś zmienić. Ja to usunę. Bo tak jak mówiłem, ta zmienna zużywa, w niej możemy tam ponad 65 tysięcy zapisać różnych kombinacji liczb. Natomiast w hashdefine to jest taka tylko dla programu, na niej się nie da operować, ona jest po prostu stała.
Int pin read, do tego przejdziemy za sekundę. Teraz w jaki sposób musimy powiedzieć naszej płytce Arduino, która cały czas durnie miga diodą za sprawą poprzedniego programu, w jaki sposób musimy jej powiedzieć, że ma z danego wejścia korzystać jako wejście, a nie wyjście. Nie ma tym na przykład tym pinem migać sobie, czy nic nie robić, tylko ma czytać wartość, jaką na nim jest. I do tego w dzisiejszym odcinku posłużą nam takie malutkie przyciski. Czyli te przyciski tak, o których wspominałem już na początku poprzedniego odcinka, których niestety nie zdążyłem zrobić. I teraz z tymi przyciskami jest jedna bardzo ważna rzecz. One mają cztery nóżki, które teoretycznie działają jako dwie. Mają po dwie, tak jakby na stronie, na dwóch stronach po żadnej. I ważne, żeby je wpinać albo w płytkę w taki sposób, aby zawsze trzeba je wpinać tak, aby między, jak rzędy idą w tą stronę, to między nimi musi być tylko jedna pusta dziurka. No, ja lubię je wpinać tak, bo po prostu jakoś tak mi wygodniej, mam wtedy więcej miejsca na kable, a nie tylko po jednej dziurce. Schemat takiego... Ups, przepraszam. Ten pin, ten przycisk muszę tak wpiąć, gdyż on ma trochę krótkie nóżki, które lubią wyskakiwać z tej płytki. Ale to jest tak naprawdę jeden przycisk. Jeśli popatrzymy sobie tutaj na te nóżki, to ta nóżka z tyłu oraz ta z przodu, one są tak jakby połączone w tym przycisku i robią przełącznik pomiędzy tą stroną a tą stroną. W tym większym tak samo, pomiędzy tą stroną a tą stroną. I dlatego należy o tym pamiętać, żeby potem nie wyszły jakieś dziwne rzeczy, że Arduino cały czas na przykład uważa, że jest włączony przycisk albo wyłączony. Dobrze, to ja teraz to podłączę i powiem Wam dokładnie, w jaki sposób to zrobić. Dobrze, teraz opowiem Wam pokrótce, co ja tutaj zrobiłem. Nasza mrygająca dioda jest cały czas podłączona do pinu numer 2, tak jak było w poprzednim odcinku. Nie wiem, czy to dobrze widać. I tak, jeszcze zapomniałem o jednym przewodzie. O, czy mogę? Nie podłączyłem tej diody, którą też będziemy używać.
Ten pin słabo łapie. To do szósteczki. I teraz tak. Ten przełącznik jest wpięty pomiędzy pin numer 3, który nie wiem, czy tu widać dobrze. Po kolei mamy 0, 1, 2, 3. To oznacza, że ten żółty kabelek jest wpięty pod ten pierwszy guziczek. Czerwony przewód jest wpięty do guziczka, ale wchodzi też z niego do 5 V ten rezystor. I jak przejdziemy do części kodu, to zaraz Wam dokładniej opowiem, o co chodzi z tym rezystorem i po co on jest potrzebny, bądź właśnie nie jest potrzebny. No i mamy tą naszą diodę też przez rezystor wpiętą do pinu numer 6. Jakbyśmy zwarli ją tutaj, to można zobaczyć, że obie diody migają. Nie mówię jeszcze raz, nie podłączam tego pinu numer 5, dlatego że on słabo chwyta i mogłoby się wydawać, że coś nie działa tak, jak powinno, bo po prostu nie ma podłączenia. Ta fioletowa zworka, która tutaj jest, możecie ją zignorować, dlatego że używam ją tylko po to, żeby mi nie spadało Arduino z płytki stykowej. To wszystko. No to co? Wszystko teoretycznie mamy na dzisiejszy tutorial podłączone, więc zaraz przechodzimy do kodu. Dobrze, w części kodu już omówiliśmy sobie, co to znaczy hash define. Czyli tu możemy się odnieść do pinu, po prostu ta komenda zajmuje mniej pamięci. I teraz na razie tą komendę int ignorujemy. Ja sobie tu nawet wrzucę po prostu parę enterów. I mam tak, mam void setup. I co to wszystko mi oznacza? Tu wyżej zadeklarowaliśmy, że pin to jest 6. 6, czyli tu akurat jest wpięta nasza dioda, dlatego zrobię po prostu szybką podmiankę, tak aby do pinu numer 6 był podpięty przycisk. No, nie przemyślałem tego trochę przed filmem. Mamy komendę input oraz input pull-up. I o co to chodzi? Arduino może czytać tylko dwa stany.
Stan niski, czyli low, albo stan wysoki, czyli high. Jeśli każemy mu czytać z jakiegoś z tych pinów, który będzie niepodłączony, to Arduino będzie po prostu zbierać szumy, z których nic tak naprawdę nie wyniknie. Będą naprzemiennie podawane dane. Innymi słowy, płytka zwariuje, bo nie będzie wiedziała, co robić. I teraz tak. Jedną opcją, żeby... No, a ten przełącznik potrafi tylko na przykład podłączyć, jak wciskam teraz, to szóstka została zwarta do minusa, czyli do sygnału low. I teraz jak temu można zaradzić? Mamy pin mode input, do którego potrzebujemy rezystor, który jeśli nasz przycisk nie będziemy go dotykać, nie będzie wciśnięty, to będzie zawsze pilnował, żeby ten pin, tu akurat numer 4, zawsze był podłączony do stanu wysokiego. Albo możemy załatwić to drugą komendą, tak zwaną pin mode input pull-up. Pamiętamy, że wszystko piszemy na caps locku. I tutaj z shiftem podłogę. Tak jak mówiłem, input pull-up nie potrzebujemy wtedy tego rezystora, możemy sobie go po prostu odłożyć, ponieważ Arduino w tym mikrokontrolerze ma wbudowane takie rezystory, które tą komendą możemy tak jakby wywołać, czyli wirtualnie podłączyć rezystor tak jakby tam w środku. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, nigdy nie budowałem mikrokontrolera i się na to nie zanosił. W każdym razie ja tą komendę polecam dla wszystkich początkujących. Pin mode input i tą komendę jeszcze nawet wtedy, kiedy jakieś urządzenie przyciąga do tego górnego poziomu, ponieważ jeśli byłaby jakaś na przykład przerwa w przewodzie, to po prostu może się okazać, że coś nam nie będzie źle działać. Coś nam będzie źle działać. Komenda input jest tylko pożądana, gdzie mamy pewne połączenia oraz na przykład potrzebujemy dodać sobie rezystor, który nie będzie nam tego przyciągać do tutaj szyny ujemnej, tylko jak ja tutaj sobie na fioletowy zaznaczyłem, szyny dodatniej, czyli będzie tak zwany input pull up, pull down. Czy, przepraszam, właśnie do szyny ujemnej nam będzie ściągać, czyli wtedy jeśli wciśniemy, to nam się pojawi 5 V na pinie. Mówię, dla początkujących polecam input pull-up, to na razie radzę ignorować. Dopiero jak ktoś zacznie tworzyć projekt korzystający z większej ilości płytek i różnych modułów, wtedy to się naprawdę przyda.
I teraz tak. Dobrze, mamy sobie to omówione. To trzeba by omówić, jak zmusić Arduino, aby czytało nasz program. Mamy taką komendę digitaRead. I mamy dwie warianty. Możemy napisać, jeśli digitaRead pin, czyli odczytywanie cyfrowe, odczyt z tego pinu jest równe tutaj w tym przypadku low, czyli jeśli ten guzik jest wciśnięty, no to na przykład ja tutaj sobie pin był zadeklarowany 6, a diodę mamy podpiętą pod pin 2, to napiszę sobie digitaRead czyli digitaRead i tutaj 2 przecinek spacja high delay. Tak sobie myślę, damy tu jedną sekundę, żeby było wszystko dobrze widać. I ja sobie tą komendę skopiuję 4 razy. I damy tutaj naprzemiennie high, low, high, low. Możecie sobie zapauzować wideo, jak skończę, i przepisać ten kod do swojego środowiska i sprawdzić, czy będzie działał tak jak mi. Ale to tak, pin 2. Nigdzie on nam się nie pojawia, więc trzeba będzie, ja tu nie będę się bawił w kolejny hash define. Wpiszę po prostu pin mode 2 output. I teraz mamy tak naprawdę gotową jedną część kodu. I wgrywamy. W tym miejscu niestety zepsuł mi się jeden plik wideo, którego nie udało się odzyskać, więc wgrywamy nasz program i sprawdzamy, czy po wciśnięciu guzika dioda mryga dwa razy. Tymczasem wracamy do odcinka. To jest do dużej precyzji, czyli podczas całego programu, jeśli mamy kilka pętli odnoszących się do tego stanu, właśnie pinu tutaj mamy zadeklarowanego wyżej, że 6, musimy Się odnosić. Jeśli na przykład mamy raz w ciągu całego, albo kilka razy w ciągu całego działania programu, ale na przykład to bardziej dla wejść analogowych, co też w innym odcinku przytoczę, się przydaje, aczkolwiek ja też korzystam z tego przy cyfrowych, gdyż według mnie jest tak po prostu czytelniej. Lepiej napisać sobie, że jeśli pin read, czyli pin read to jest czytanie z pinu cyfrowego numer 4. Czyli zawsze na początku void loopa on będzie szczytywał, w jakim stanie jest nasz przycisk. To jest wciśnięty czy odciśnięty itp. I od razu mówię, pętla bardzo szybko przechodzi, więc to nie wpływa, nie ma dużej wagi, nie wpływa za bardzo na działanie programu. Przy tych krótszych. Następnie wiemy, że to pin read to jest zmienna int, która tutaj teoretycznie powinienem użyć zmiennej bool, która używa tak zwane, która używa tylko, jak dobrze pamiętam, 0 albo 1, bo tutaj mniej więcej te stany temu odpowiadają. Ale żeby było tak jakby czytelniej i bezpieczniej, bo ja głównie, jak mówiłem w poprzednim odcinku, zmiennej int używam, to możemy sobie zapisać to w ten sposób po prostu. Jeśli pin read jest równy low, wykonaj tam coś. I tu na przykład możemy sobie napisać, bo tu nie będzie, pin read jest 4, a tą drugą diodkę mamy podpiętą, jak widać, pod pin numer 3. To tutaj dlaczego jeszcze jest niepraktyczne, bo trzeba trochę pozmieniać. Jeśli chcemy na przykład dla kilku pinów robić, to bo czasami zmienne wystarczają, ale łatwiej jest tą pętlą for, o której omówimy wcześniej. I tutaj dajmy na to, po prostu utnę 1 0 w delayu i skopiuję to dwa razy, żeby po prostu było szybciej. Teraz jak wgram nasz program, widać ładowanie zakończone, wciskam pierwszą diodę, jak widać mryga wolno, tak jak poprzednio. Jeszcze raz. Jak widać, ja nic nie robię, dioda się sama wyłącza. Natomiast jeśli wcisnę drugi przycisk, Przepraszam, coś zepsułem. Zaraz do was wrócę, jak to naprawię. Jestem z powrotem. Sprawdziłem, jaki był problem, czemu nasza dioda się nie świeciła. I popełniłem bardzo podstawowy błąd, przed którym was przestrzegam, a mianowicie brakowało tej linijki. Nie zadeklarowałem, że pin trzeci, pod który była podpięta ta nasza dioda druga, że nie zadeklarowałem, że to ma być wejście. I Arduino, jak dostało taką instrukcję, to po prostu zgłupiało, nie wiedziało, co robić. Ale tak, jako powtórka wciskam ten pierwszy przycisk, który już przedtem mieliśmy zaprogramowany i widać, że nasza dioda mryga. A teraz jeśli wcisnę ten, tutaj zadeklarowaliśmy, że ona ma mrygać 10 razy szybciej, w przybliżeniu, bo jest delay 1/10 sekundy. Jeśli wcisnę ten przycisk, to widać, że nasza dioda, jeszcze bliżej pokażę, zaczyna mrygać. Te kilka razy, które ustaliliśmy w kodzie. Dobrze. Z grubsza wejścia cyfrowe mamy omówione. Wiemy, jak się nimi posługiwać. Jeśli ktoś miałby jakieś problemy, to oczywiście proszę się nie wahać w komentarzach pisać. W następnym odcinku na pewno chętnie odpowiem. Na początku odcinka powiedziałem Wam jeszcze, że nauczę Was tworzyć nowych funkcji. No i tak, teraz co to ta funkcja jest oraz w jaki sposób ją stworzyć i jak jej używać. Mamy już dwie funkcje domyślnie, bez których nasz program nie będzie funkcjonował, nawet jeśli będą puste, nawet jeśli mają być puste, one po prostu muszą być. Czyli void setup oraz void loop. I taki zapis, jak tu mamy, on jest akceptowalny. Może tak, byłby, gdybyśmy wszystkiego nie napisali w void loopie. Oczywiście pamiętamy, że delay wpływa na pracę programu. Jeśli ta dioda zaczyna sobie parę razy tam mrygać, to w tym samym czasie nie może mrygać też druga, no bo nie da się po prostu. To jest mikrokontroler AVR. On nie jest kompatybilny, jeśli chodzi o tworzenie, o przerabianie kilku informacji jednocześnie. Są takie mikrokontrolery FPGU chyba się nazywają, jeśli coś kojarzę, ale są drogie nie na mój budżet i mało osób z nich korzysta, jeśli chodzi o projekty hobbystyczne. Dobrze, to piszemy nową funkcję. Piszemy sobie void Jako deklaracja funkcji. I następnie nawiasik zwykły oraz nawias klamrowy. Jeszcze w poprzednim odcinku wam nie wspomniałem, wszystkie takie instrukcje, void, if, for, jak będą dalej, jakieś pętle warunkowe, while, dosłownie wszystko zawsze musi być otwarte i zamknięte nawiasem klamrowym. Bez tego nie będzie działać. <clears throat> I teraz tak, void, no ale dobrze, zapomnieliśmy nazwę, to napisaliśmy zamigaj podłoga. Zawsze pamiętamy, myślnika nie można używać z powodu tego, że on jest <clears throat> postrzegany przez program jako minus. Spacja stworzyłaby z tego dwa oddzielne wyrażenia, przez co program by nie rozpoznał. Załóżmy, że ten void się nazywa zamigaj LED. Do tego przejdziemy też pewnie w jednym z kolejnych odcinków takich bardziej skomplikowanych. I teraz bierzemy sobie całość to, Ctrl C, Ctrl X, bo tego nie chcemy już mieć. Ctrl, wklejamy to w ten void i to sobie na przykład możemy kliknąć Enter i zjechać gdzieś tam na sam dół, nas nie interesuje. I teraz tutaj, <clears throat> w tym, żeby to czyściej, czytelniej wyglądało, wystarczy, że sobie napiszemy zamigaj, przepraszam, podłoga LED. Dwa nawiasy, średniczek. I teraz, jeśli nie popełnimy błędu, mam nadzieję, że nie, zjadłem literkę, na to też warto przestrzegać, zwracać uwagę. Na szczęście Arduino IDE jest na tyle dobrym programem, że potrafi wytknąć te błędy i pokazać, gdzie co trzeba zmienić. Czasami średniczka się zapomni. I teraz tak, wgrało się. Co to znaczy? To, co przedtem mieliśmy w ifie, to były jakieś instrukcje, które jeśli byśmy mieli długo tak kod zapisany, to byśmy po prostu nie wiedzieli, co tu się dzieje. Natomiast teraz tak, możemy sobie to w takiej funkcji zapisać, void zamigaj LED i wtedy, kiedy nieważne gdzie napiszemy zamigaj LED, to ta dioda, to się zawsze odwoła do tego i wykona się ten skrypt cały. Czyli będzie ta dioda migać te parę razy, które tu zadeklarowaliśmy. Nie wiem, ile to jest, nie chce mi się liczyć. I teraz sprawdzamy, czy działa. Pierwsza dioda nieruszana zamrygała dwa razy. Druga dioda, jak widać, działa.
Na tym w skrócie polegają instrukcje warunkowe. Nie ma na razie potrzeby wdrażać dodatkowych instrukcji. Na tym jakiś prosty program zrobicie. <clears throat> Myślę, że nawet taki skrypt światło uliczne nie powinien dla Was stanowić problemu. Znacie digitaRead, digitaLwrite. Po prostu po kolei trzeba instrukcję, że jeśli się wciśnie dany przycisk, to która z kolorowych diod, ja akurat mam na razie tylko zielone, może potem jeszcze inne kolory się pojawią, która ma się zaświecić na zielono, czerwono, żółto. Tak i tak jeszcze można dodać na przykład światła dla pieszych. I to już możecie potraktować jako małe zadanie domowe. Zrobić coś takiego i nie zabić przy tym żadnej osoby, zapalając wszędzie zielone światła. Jak widzieliście, skrypt, który napisałem, działał. Pod koniec, jak już się pożegnamy, wrzucę jeszcze na chwilę po kolei spowolniony ekran, tak aby wszyscy mogli sobie zapauzować na czysto, tak jakby bez mojej kamerki i spisać ten kod, jeśli chcieliby go odtworzyć. Ja polecam ten program Światło uliczne, gdyż tu potrzeba tylko komendy digitaRead oraz digitaLwrite. I to tak naprawdę wszystko w tym odcinku. W następnym jeszcze zastanowię się, o czym będzie. Czy zrobić typy zmiennych, czy wejścia, wyjścia analogowe. Raczej będą to zmienne, ale nie jestem pewny. Jeśli będą to zmienne, to będzie to odcinek teoretyczny. Także na dzisiejszy odcinek to by było wszystko. Trzymajcie się. Cześć!